Dzień dobry, w tym krótkim filmiku postaram się wytłumaczyć, jak działają closure, czyli domknięcia w Swifcie. Na sam początek wytłumaczę, dlaczego w takiej formie, a nie innej. Otóż Xcode najzwyczajniej w świecie odmówił posłuszeństwa, Playground cały czas się tam zawiesza. Kto programował w Swifcie, ten wie, że Xcode jest trochę kapryśny, ale na szczęście mój iPad Pro 10,5 cala, ponad dwuletni, jest niezawodny. Playground działa świetnie, więc przechodzimy do rzeczy. A więc tak, czym są te domknięcia? To jest tak w dużym skrócie po prostu funkcja bez nazwy, bez tego przedrostka func. A więc teraz już na ekranie tutaj po prostu zastąpię tą funkcję backward, która jakby ustawia nam tablicę alfabetycznie od tyłu, więc zastąpię ją właśnie takim domknięciem. Więc zaczynamy od curly brackets i na samym początku podajemy parametry, czyli S1, S2 typu string, następnie typ, który ma zostać zwrócony, tutaj będzie tu i potem całą instrukcję. To jest przykład ze strony Apple, tak żeby był maksymalnie prosty i przejrzysty, każdy może go sprawdzić w dokumentacji. No i jak widzicie, wynik mamy taki, jaki mieliśmy mieć, czyli posegregowany alfabetycznie od tyłu, więc nie potrzebujemy tej funkcji. No dobra, więc teraz jeszcze to uprośćmy. Nie potrzebujemy tych typów, ponieważ podajemy to nasze domknięcie. Już, kurczę, jakby to wytłumaczyć? Już w tym nawiasie, więc typy są już zdefiniowane przez tą tablicę, którą mamy, więc nie potrzebujemy ich wprowadzać. No. Więc tak, co jeszcze możemy tutaj zrobić? Możemy zamiast nazw argumentu użyć dolara i ich miejsca, czyli 0, bo zaczyna się od 0. To będzie pierwszy, drugi, tutaj mamy błąd, ale to dlatego, że nie potrzebujemy po prostu tych argumentów wprowadzać. I to jest cały zapis. Dużo, dużo prostszy, nie potrzebujemy całej tej funkcji. No, proste. A więc teraz pokażę Wam, po co to, jak tego można użyć w praktyce w programowaniu i na przykład jak stosujecie auto layout. Na górze zapewne sobie definiujecie jakieś widoki, jakieś napisy. Właśnie możecie tego użyć.
Do zdefiniowania takiego widoku. Tutaj pokażę jak. I po prostu stworzycie taką, w tym wypadku stałą stworzyłem, dajecie jej typ i definiujecie w środku wszystko, co jest Wam tak naprawdę potrzebne, czyli rozmiar, jakieś tam rogi, czy mają być zaokrąglone, czy nie. Jak chcecie dodać tekst, to możecie zdefiniować od razu ten tekst. No i to wydaje mi się, że byłoby na tyle. Zakończyłem tym przykładem z życia tak naprawdę. I mam nadzieję, że zrozumiałe, w razie czego zachęcam do dokumentacji Swifta.